Hej kochani, z tej strony Paulina i dzisiaj porozmawiamy sobie o pielęgnacji cery suchej. Oprócz tego pokażę Wam moje ulubione produkty, które genialnie sprawdzają się właśnie dla cer suchych albo odwodnionych. Dlatego jeśli jesteście ciekawi, to koniecznie oglądajcie dalej. No i mam dla Was też świetną wiadomość, bo na końcu tego filmu czeka na Was rozdanie ze świetnymi produktami pielęgnacyjnymi do wygrania. Dlatego już teraz zachęcam Was do wzięcia udziału. Zacznijmy od tego, po czym w ogóle poznać, że nasza cera jest sucha. Cera sucha będzie matowa. Przy cerach na przykład mieszanych czy tłustych możemy zaobserwować przetłuszczanie się, zwłaszcza tutaj w strefie T, natomiast przy cerze suchej tego przetłuszczania nie ma. Cera sucha też bardzo często jest po prostu nierówna w dotyku. Możecie zaobserwować suche skórki, zwłaszcza tutaj w okolicy nosa. No i bardzo często zdarza się tak, że skóra sucha bardzo mocno reaguje na czynniki zewnętrzne, właśnie na przykład poprzez zaczerwienienie. Cera sucha to typ cery, natomiast możemy również się spotkać ze skórą odwodnioną i to są troszeczkę różne rzeczy. Zobaczcie, że na przykład osoby z tłustą cerą również mogą mieć skórę odwodnioną i właśnie dzisiaj te kosmetyki, które Wam pokażę, również przydadzą się dla takich osób, bo tutaj troszeczkę działamy podobnie. No a po czym poznać, że skóra jest odwodniona? Ona przede wszystkim na przykład po myciu również może charakteryzować się tym, że będzie po prostu taka bardziej ściągnięta. Skóra odwodniona również może się łuszczyć, może mieć taki bardziej ziemisty kolor i jest również mniej elastyczna. Zarówno przy cerze suchej, jak i odwodnionej bardzo ważne rzeczy to nawilżanie oraz odbudowa bariery hydrolipidowej, ponieważ kiedy bariera hydrolipidowa jest naruszona, to to nawilżenie tak czy siak cały czas nam ucieka, dlatego jest to niesamowicie ważne. No i teraz jakich składników szukać w kosmetykach, żeby dostarczyć skórze jak najlepszego nawilżenia? Moim ulubionym składnikiem jest zdecydowanie mocznik i tutaj musimy już sięgać po niższe stężenia, ponieważ mocznik w wyższych stężeniach działa bardziej złuszczająco, ale inne świetne składniki to również na przykład trehaloza, pantenol, aloes, alantoina czy na przykład kwas mlekowy, chociaż z kwasem mlekowym jest podobnie jak z mocznikiem, czyli wybieramy tutaj niższe stężenia, żeby nawilżyć, a wyższe stężenia, żeby zadziałać bardziej złuszczająco. No i teraz bardzo ważna rzecz, czyli wspomniana już wcześniej bariera hydrolipidowa. Kiedy na przykład używacie zbyt mocnych produktów do mycia, używacie często peelingów, często pocieracie, podrażniacie twarz, to możecie również na przykład robić po prostu wacikami, kiedy bardzo agresywnie próbujecie domyć makijaż, wówczas naruszacie barierę hydrolipidową skóry. Najłatwiejszy sposób, żeby poznać, że wasza bariera hydrolipidowa jest naruszona, To po prostu umycie twarzy. Jeśli po umyciu twarzy Wasza skóra jest ściągnięta, to to jest taki bardzo wyraźny znak, że z tą barierą hydrolipidową może coś nie grać. No i co wtedy zrobić? Przede wszystkim warto stosować więcej produktów okluzyjnych, takich, które mają na przykład oleje i emolienty w składzie. Warto też wspomnieć tutaj o ceramidach, które stanowią tak zwany cement międzykomórkowy i one też świetnie pomagają nam w odbudowaniu bariery hydrolipidowej. No dobra, to teraz przejdźmy do moich ulubionych produktów i zaczniemy sobie od demakijażu i oczyszczania, ponieważ to jest podstawa wszelkiej pielęgnacji. Jeśli chodzi o demakijaż, to ja używam tutaj dwóch produktów i najpierw za pomocą płynu micelarnego usuwam makijaż oczu oraz ust i takim moim ulubionym płynem micelarnym jest ten różowy z Garniera. Zużyłam już naprawdę masę buteleczek tego płynu i on mi się genialnie sprawdza. Jeśli chodzi o demakijaż oczu i ust, to pamiętajcie, że staramy się nie pocierać, po prostu przykładamy waciki i czekamy, aż nam się to wszystko rozpłynie. Reszty makijażu pozbywam się już produktem olejowym i tutaj świetnie sprawdza mi się hydrofilowe masło do oczyszczania twarzy od marki Mavavo. To jest moim zdaniem produkt genialny, ponieważ nie dość, że bardzo dobrze radzi sobie z usuwaniem makijażu, to jeszcze bardzo łatwo domywa się z twarzy, a to jest ogromną zaletą przy tego typu produktach. Po demakijażu przechodzę od razu do umycia twarzy i takim produktem, którego ostatnio używam najczęściej, jest żel micelarny do twarzy od marki Back To Comfort. I to jest żel przeznaczony do cer suchych, do cer wrażliwych, a także do takich ze skłonnościami do powstawania zaskórników. Jeśli chodzi o ten żel, to w jego przypadku naprawdę czuć, że on porządnie domywa, ale mimo wszystko nie pozostawia na twarzy takiego niemiłego uczucia ściągnięcia. Kolejny krok w pielęgnacji to byłby tonik i powiem Wam, że ja toniku nie uważam za produkt niezbędny. Jeśli do mycia twarzy stosujecie produkt o fizjologicznym pH, a generalnie większość produktów na rynku teraz przeznaczonych do mycia twarzy ma fizjologiczne pH, to ten tonik nie jest po prostu niezbędnym krokiem, ponieważ skóra samoistnie i tak sobie to pH przywróci. Natomiast nie zrozumcie mnie źle, ja też nie jestem przeciwniczką toników, po prostu uważam, że tonik to jest świetna sprawa, jeśli wiecie, po co go używacie. Jeśli na przykład używacie go tylko dlatego, że przeczytaliście gdzieś, że trzeba, no to ja uważam wtedy, że bez sensu i lepiej po prostu troszeczkę poczytać na ten temat i zobaczyć, czy rzeczywiście ten produkt jest Wam potrzebny. Jest taka jedna sytuacja, kiedy uważam, że tonik potrafi być naprawdę bardzo przydatny i jest to na przykład w podróży, ponieważ tutaj będzie po prostu zmiana wody i nigdy nie wiecie, jak Wasza skóra zareaguje na tę zmianę, dlatego wtedy tonik po prostu może się okazać bardzo przydatny. Mi osobiście zdarza się sięgać po toniki kwasowe Natomiast moim wielkim hitem, jeśli chodzi o toniki, jest ten tonik od marki Bielenda. On jest z serii Microbiome Pro Care i jest to bardzo delikatny, taki kojący produkt i on jest genialny, jeśli Wasza skóra po myciu reaguje podrażnieniem czy ściągnięciem, ponieważ on naprawdę w ułamku sekundy sobie z tym poradzi. No i teraz czas na sera, a zaraz też na kremy, dlatego tutaj chciałam Wam powiedzieć bardzo ważną rzecz, czyli to, że moje podejście do pielęgnacji jest takie, że ja na bieżąco staram się reagować na potrzeby mojej skóry. Wobec tego to nie jest tak, że ja używam wszystkich tych produktów na zmianę. U mnie pojawiają się też inne produkty, ale dzisiaj chciałam Wam pokazać takie kosmetyki, które ogólnie u mnie sprawdziły się najlepiej i właśnie najlepiej działają, jeśli chodzi o to nawilżenie skóry, odżywienie jej i odbudowanie bariery hydrolipidowej, no bo po prostu pokazywanie krok po kroku, czego aktualnie używam, nie ma sensu, bo jest to bardzo spersonalizowane i w sumie po prostu bardzo się zmienia. No więc jeśli chodzi o moje ulubione sera na dzień, to u mnie króluje serum z witaminą C od marki Back To Comfort, a także barierowy eliksir hydroodżywczy od marki Bielenda. Jeśli chodzi o to serum z witaminą C, to jest to serum antyoksydacyjne, które przy okazji odbudowuje barierę naskórkową, a także przepięknie rozświetla i nawilża skórę. Z kolei ten eliksir od marki Bielenda to jest bardzo leciutki, a jednocześnie bardzo nawilżający produkt, który szybko się wchłania i genialnie współgra z makijażem, wobec czego ja go właśnie bardzo często używam pod makijaż, chociaż zdarza mi się go używać także na noc. Innym takim serum, którego ostatnio też często mi się zdarza używać na noc, jest serum Algorich od marki Sensum Mare i tutaj również mamy potężną dawkę nawilżenia. Oprócz tego po nim skóra jest dużo bardziej wygładzona i taki mój osobisty plus <laughs> to jest przepiękny zapach, ponieważ to serum naprawdę cudownie pachnie. No i ostatnie serum, o którym chciałam Wam jeszcze dzisiaj wspomnieć, to jest znowu serum od marki Bielenda z serii Microbiome Pro Care i generalnie wszystkie kosmetyki z tej serii są genialne w sytuacjach kryzysowych, kiedy na przykład czasowo bardziej podrażnicie sobie twarz, wasza skóra jest chwilowo bardziej wrażliwa, po prostu podrażniona tak ogólnie. Te kosmetyki działają mega kojąco i od razu przywracają skórze równowagę. Teraz pora na kremy. Jeśli chodzi o kremy, to ja naprawdę przetestowałam ich chyba już dziesiątki i całkiem sporo z tych kremów okazało się naprawdę fajnych. Ale dzisiaj postarałam się wybrać kilka takich, które sprawdziły mi się najlepiej. I jeśli chodzi o moje ulubione kremy, to tutaj znowu będzie marka Back To Comfort. Powiem Wam, że moją skórę ogólnie bardzo <laughs> ciężko jest nawilżyć, to znaczy Bardzo ciężko jest osiągnąć taki efekt wow, wiecie, że nałożyłam krem i mam takie wow, jaka ta skóra jest nawilżona. No i pierwszy produkt, jeśli chodzi o kremy, któremu udało się to osiągnąć, to jest krem Ureavit od Back To Comfort. To jest krem, który jest po prostu niesamowicie nawilżający, a oprócz tego pomaga w regeneracji naskórka. No i powiem Wam, że jeśli macie tak jak ja, że ciężko jest Was zaskoczyć jakimś mega nawilżeniem, to naprawdę wypróbujcie tego. Od razu przejdę do tego kremu. I tutaj również mamy mocznik, ale oprócz tego w składzie znajduje się również niacynamid. Ten krem sprawia, że skóra po prostu od razu wygląda milion razy lepiej. Ja jak testuję jakieś produkty, to staram się zapisywać sobie swoje wnioski gdzieś tam w notatniku i właśnie mój jeden wielki wniosek odnośnie tego kremu to było to, że skóra wygląda lepiej. Ciężko jest mi określić całe jego działanie, ale na pewno zauważyłam, że zmniejszą widoczność moich porów. Moje pory też nigdy nie były jakoś bardzo widoczne, ale jednak właśnie zauważyłam tutaj dużą poprawę. No i też zmniejszyła się widoczność jakichś takich mniejszych zmarszczek. Tutaj też mamy świetne działanie nawilżające, chociaż ono jest troszeczkę mniejsze niż w przypadku tego niebieskiego kremu. Specjalnie chciałam wspomnieć o tych dwóch kremach razem, ponieważ mam dla Was super trik, czyli nakładanie ich na tak zwaną metodę kanapkową. Najpierw nakładacie sobie jeden krem, porządnie, porządnie go wsmarowujecie i ogólnie taka moja rada odnośnie właśnie tych dwóch produktów to jest to, że warto poświęcić dłuższą chwilę na porządne wmasowanie ich w skórę. No i potem jak już sobie ten jeden krem nałożycie, to na niego dokładacie drugi. I wtedy to działanie nawilżające już jest po prostu tak maksymalnie podbite. Kolejny krem, którego ja osobiście uwielbiam i przerobiłam już chyba 4 czy 5 opakowań właśnie tego kremu, to jest krem na noc od marki Bielenda z ceramidami. To jest ogólnie dosyć znany krem, także przypuszczam, że mogliście już o nim słyszeć, ale jest naprawdę genialny, jeśli chodzi o odżywienie skóry. I ja też zauważyłam po jego użyciu takie, powiedzmy, złagodzenie tej skóry, no i też zauważalne wygładzenie. Kolejny krem to Snail Bee od marki Benton i tutaj też myślę, że spokojnie zużyłam go z 3-4 opakowania i bardzo często do niego wracam. To jest produkt, który również świetnie wygładza skórę, oprócz tego bardzo ją ujędrnia, uelastycznia, a także nawilża. W składzie znajdziemy na przykład śluz ślimaka, co jest właśnie związane z nazwą tego produktu, czy na przykład jad pszczeli. I właśnie te składniki odpowiadają za tą niesamowitą poprawę, jeśli chodzi o elastyczność i napięcie skóry. No i już ostatni krem, żeby tych kremów nie było za dużo. To jest produkt, którego ja ostatnio bardzo często używam na noc i jest to krem Algorich od marki Sensum Mare Tutaj mamy działanie przeciwzmarszczkowe i nawilżające. Ogólnie ten krem jest przeznaczony właśnie do cer suchych. No i to nawilżenie jest naprawdę bardzo zauważalne, ale też takim plusem, który ja gdzieś sobie tam zaobserwowałam, to jest taka wyraźna poprawa po prostu struktury skóry. Jest ona dużo bardziej wygładzona i dużo bardziej miła w dotyku. Teraz przejdźmy do kremów pod oczy i jeśli chodzi o kremy pod oczy, to powiem Wam szczerze, że ja od jakiegoś czasu odeszłam od używania osobnego produktu właśnie w tą okolicę i po prostu pod oczy nakładam to samo, co na resztę twarzy. Ale jeśli na przykład macie bardziej wrażliwą tą okolicę, to faktycznie może warto użyć jakiegoś bardziej delikatnego produktu. No i takim produktem, który najbardziej sprawdził mi się właśnie z kremów pod oczy, to jest krem Fermentation Eye Cream od marki Benton. Tutaj mam go akurat w mniejszej pojemności, która jest świetna, żeby sobie po prostu go wypróbować, ale też jeszcze w razie czego jest większa pojemność. Ten krem jest niesamowicie odżywczy, no i jeśli chodzi o jego plusy, to bardzo szybko można zauważyć poprawę elastyczności tego obszaru pod oczami. No dobra, to teraz przejdźmy do SPF-ów i jeśli chodzi o kremy z filtrem, to powiem Wam, że u mnie bardzo dużą rolę odgrywa to, jak dany krem współpracuje z makijażem. Moim absolutnym ulubieńcem, jeśli chodzi o kremy z filtrem, jest krem od marki cosrx. To jest filtr 50 i jego ogromnym plusem jest to, że się nie roluje, cudownie właśnie współgra z makijażem i powiem Wam, że bardzo często właśnie kiedy mam go na skórze, słyszę komplementy, że moja cera bardzo dobrze wygląda i nie wiem do końca, z czego to wynika, ale ja sama też mam wrażenie, że właśnie kiedy ten krem leci pod podkład, to od razu skóra wydaje się taka dużo bardziej świeża, dużo bardziej promienista. Z kolei kiedy wiem, że danego dnia nie będę za bardzo wychodzić z domu, nie będę nigdzie na słońcu, używam odżywczego kremu na dzień z SPF-em 30 i właśnie to jest o tyle fajny produkt, że on naprawdę bardzo fajnie się sprawdza po prostu jako taki krem na dzień, a przy okazji ma troszeczkę tej ochrony przed promieniowaniem. No i na sam koniec chciałam Wam jeszcze troszeczkę powiedzieć o peelingach i maseczkach. Jeśli chodzi o peelingi, to jest naprawdę bardzo ważny krok, ale pamiętajcie, żeby nie robić ich za często. Dla mnie genialnie sprawdza się robienie peelingu po prostu raz w tygodniu i ja zdecydowanie bardziej preferuję peelingi enzymatyczne niż jakieś mechaniczne. Takim peelingiem, który mogę Wam polecić, jest peeling enzymatyczny od marki Biolaven i go używamy tak, że po prostu nakładamy go sobie na wilgotną skórę i przez 3-4 minuty delikatnie masujemy twarz. Jeśli chodzi o maski, to taką maseczką, po którą sięgam za każdym razem, kiedy potrzebuję mega nawilżenia, jest Aqua Hydra Skin od marki Nacomi i powiem Wam, że to jest właśnie jeden z tych produktów, który u mnie robi absolutny efekt wow, bo nie dość, że to nawilżenie po niej jest mega zauważalne, to też skóra jest dużo bardziej wygładzona, dlatego w ogóle jak ja użyję sobie tego produktu, to mam ochotę się cały dzień potem miziać po twarzy. Natomiast kiedy szykuję się na jakieś większe wyjście albo po prostu robię sobie taki dzień spa, Sięgam już po maski w płachcie i tutaj dwie takie maski, które najlepiej mi się sprawdzają, są od marki Benton. I pierwsza jest to maska fermentacyjna, a druga jest z tej serii Snail Bee i one obie genialnie napinają skórę, a także świetnie ją odżywiają i nawilżają. To już wszystko w dzisiejszym filmiku. Koniecznie dajcie mi znać, jakie są Wasze ulubione produkty do pielęgnacji cery suchej. No a teraz pora na rozdanie. No i żeby wziąć udział w rozdaniu, musicie odpowiedzieć na pytanie, jaki kosmetyk od marki Back To Comfort chcielibyście wprowadzić do swojej codziennej pielęgnacji, no i dlaczego. Do wygrania będą aż 3 kosmetyki właśnie od marki Back To Comfort i będzie to serum z witaminą C, micelarny żel do mycia twarzy, a także nawilżający krem do twarzy z niacynamidem. To są naprawdę genialne produkty, więc bardzo Was zachęcam do wzięcia udziału w konkursie. Wszystkie warunki znajdziecie w opisie pod tym filmem, no i w opisie znajdziecie też wszystkie produkty, o których mówiłam w dzisiejszym filmiku. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie nasz kanał. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmiku.